Ojciec Michał Szałkowski, na co dzień mieszkam na Służewie. Jestem moderatorem Żywego Różańca w Archidiecezji Warszawskiej. Jestem także promotorem różańca w naszej prowincji. Zapraszam na kolejny odcinek serii Maryja bez makijażu. Kiedy myślimy o naszym zakonie, o modlitwie różańcowej, bez wątpienia jako pierwsza nasuwa się Bractwo Różańcowe. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj przybliżyli sobie, czym jest bractwo, skąd ono się wzięło i dlaczego jest takie ważne dla dominikanów. Oczywiście wiemy, czy pamiętamy o tym, że pierwszym, który promował modlitwę różańcową, chociaż na pewno nie w takim kształcie jak dzisiaj, był święty Dominik. Jego duchowy syn, błogosławiony Alan de la Roche, żyjący 3 wieki później, jest tym, który, można powiedzieć, rozwijał to, co mówił święty Dominik. Ale jego historia życia jest bardzo ciekawa i na chwilę przyjrzyjmy się jego życiu. Błogosławiony Alan żyje w XV wieku. Jest tym, który jako młodzieniec wstępuje do naszego zakonu. Szybko jest odkryty jego talent intelektualny, zostaje wysłany na studia do Paryża, kończy je z dużym sukcesem, zostaje magistrem świętej teologii, można powiedzieć, jest to odpowiednik dzisiejszego naszego tytułu profesora zwyczajnego. Rozpoczyna wielką karierę, jeździ po największych uniwersytetach Europy, wykłada teologię. Ale co jest ciekawe, że mniej więcej kiedy ma 35 lat, odkrywa, że wszystko to, co robi, nie ma sensu, że nie daje mu radości, wycofuje się z wszystkich różnych funkcji, które pełni, zaszywa się w najmniejszym klasztorze swojej prowincji i przeżywa swój kryzys wiary. Według jednych on trwa 6 lat, według drugich trwa on 7 lat. W każdym bądź razie w roku 1464, kiedy błogosławiony Alan w akcie desperacji swego kryzysu wiary chce popełnić samobójstwo, kiedy już ma sztylet wbić swoje ciało, swoje serce, ukazuje się Najświętsza Maryja Panna, która ten sztylet zatrzymuje i mówi do niego słowa: jak ty, który jesteś moim oblubieńcem, chcesz sobie odebrać życie. Jesteś tym, którego sobie wybrałam, który ma głosić moją chwałę.
Z tradycji, którą mamy przekazaną, następują duchowe zaślubiny pomiędzy Najświętszą Maryją Panną a błogosławionym Alanem. Dlatego też bardzo często, kiedy mamy wizerunki błogosławionego Alana, widzimy jego stojącego czy klęczącego przed Maryją z dzieciątkiem i Maryja jest tą, która wyciąga w kierunku błogosławionego Alana rękę, on wyciąga w jej kierunku rękę, a Maryja w swojej dłoni trzyma pierścień, czyli symbol duchowych zaślubin. Według zapisków błogosławionego Alana Maryja wielokrotnie przychodzi do niego, przekazuje mu wiele spraw, mówi o różnych rzeczach i między innymi tym, o czym Maryja mówi, to, że jej pragnieniem jest to, aby błogosławiony Alan założył Bractwo Różańcowe, czyli wspólnotę osób, które będą modliły się na różańcu. Pamiętajmy, że XV wiek to jest czas, kiedy różaniec nie jest modlitwą tak popularną jak dzisiaj, nie jest modlitwą wszystkich. Na różańcu modlą się siostry zakonne, kapłani, szlachta, rycerstwo być może, na pewno nie zwykli mieszczanie czy osoby, które muszą wykonywać jakąś pracę. Życzeniem Maryi było, żeby wszystkie stany, wszyscy ludzie odmawiali właśnie różaniec, tą modlitwę, która już była bliżej tej, którą my dzisiaj znamy jako różaniec. Więc błogosławiony Alan jest tym, który zakłada bractwa różańcowe. One wtedy na początku nazywały się bractwami Psałterza Najświętszej Maryi Panny, bo taka była pierwotna nazwa tej modlitwy. Z tego powodu, że właśnie odmawiano pierwszą część Zdrowaś Mario, na tym się koncentrowano. Ale też Maryja prosi, aby błogosławiony Alan podzielił różaniec jakby na trzy części: radosną, bolesną i chwalebną, aby na wzór różańca czy tajemnic różańcowych głosił kazania. Błogosławiony Alan jest tym, który, można powiedzieć, rozpoczyna swoją wielką misję przez kolejne, według jednych 7, według innych 8 lat. Pracuje dla Maryi, dla jej chwały, odbywa podróże, zakłada bractwa. W pewnym momencie jest względem niego kierowany zarzut, ponieważ członkowie bractw są tymi, którzy mają modlić się w intencji misyjnej zakonu, jego działalności, ewangelizacji, więc zarzuca mu się to, że w ten sposób zbiera ludzi, którzy będą się tylko modlili za zakon, nie w intencjach Kościoła. Alan to w jakiś sposób przeżywa, nieco wycofuje się, słabnie jego działalność, ale bractwa się rozwijają. Można powiedzieć, że w tym czasie, kiedy żyje Alan, w zasadzie w każdym większym mieście ówczesnej Europy powstają bractwa, bardzo dynamicznie się rozwijają. Do tych bractw wstępują wszystkie stany, począwszy od królów, książąt, biskupów, szlachty, aż do mieszczan. Można powiedzieć, że w tym czasie, czyli w roku 1475, kiedy umiera błogosławiony Alan, tuż po jego śmierci Stolica Apostolska aprobuje ideę bractwa. Alan zostaje oczyszczony z zarzutu, który mu stawiano, że grupa ta jest tylko po to, żeby modlić się za zakon i jego działalność. Bractwa się rozwijają bardzo szybko, również przychodzą do Polski, bo już na początku XVI wieku one są już w Polsce, między innymi w Krakowie. Można powiedzieć, że w zasadzie przy każdym klasztorze dominikańskim w ówczesnym czasie, czy w Europie, czy w Polsce, były bractwa różańcowe, które bardzo dynamicznie się rozwijały. Jako ciekawostkę można powiedzieć, że chociażby król Jan III Sobieski był członkiem Bractwa Różańcowego, czy król Władysław IV. Można powiedzieć, że była to pierwsza forma duszpasterska, która była związana na pewno z tą modlitwą, ale też myślę, że i w Kościele. W Księdze Krakowskiej, która jest od początku, księga początku XVI wieku, jest ponad 7000 osób z całego świata wpisanych, które są w tej księdze, które się modlą, które mają kontakt z osobą prowadzącą tą księgę, która jest stale, nieustannie ta sama. Można powiedzieć, że bractwo się rozwija, rozkwita, wstępują do niego różne osoby. Takim momentem trudnym czy przełomowym był rok 1950, kiedy prezydent Bierut wydaje rozporządzenie kasujące stowarzyszenia katolickie. Bractwo miało też również prawo własności, więc też one były prawdopodobnie wtedy zamknięte. Większość z nich przestało prawdopodobnie istnieć. W niektórych miejscach przekształciły się one w kółka różańcowe po prostu, które są do dzisiaj, które są kontynuacją bractw. Na ten moment w wielu miejscach w Polsce, w klasztorach, może nie tak licznych jak wcześniej, są bractwa, działają one, można się do nich zapisać. Dlaczego warto się zapisać do Bractwa Różańcowego? Po pierwsze, jest to forma bardzo mocno związana z nami, z naszym zakonem, która przyszła przez błogosławionego Alana. Sięga XV wieku, więc nie jest to jakaś forma nowa, niesprawdzona, która byłaby sprzeczna z Kościołem. Stolica Apostolska przyjęła tą formę, nadała różne przywileje związane z byciem bractwem, chociażby to, że członkowie bractwa przede wszystkim nie tylko modlą się za zakon i jego działalność apostolską, ale też nawzajem za siebie się modlą. Jest to ogromna siła i liczba osób, które wzajemnie za siebie na całym świecie modlą się.
Ale też wiąże się z tym, że ci, którzy są członkami bractwa, po swojej śmierci mają zapewnioną modlitwę innych członków bractw różańcowych, więc można powiedzieć, że są objęci modlitwą za życia i po śmierci. Ale również chociażby myślę, że warto podkreślić to, że będąc członkiem Bractwa Różańcowego, możemy w ciągu roku otrzymać przez 8 dni, czy w ciągu 8 dni odpusty zupełne właśnie związane z byciem członkiem bractwa. Po pierwsze jest to dzień, w którym do bractwa wstępujemy. Jest to święto ofiarowania Pańskiego, zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, święto Wniebowstąpienia, święto Zmartwychwstania Pańskiego. Jest to oczywiście 7 października, największe święto dla członków Bractwa Różańcowego, ale także niepokalane poczęcie i Boże Narodzenie, które również związane w swojej tajemnicy jest z osobą Maryi. Bycie członkiem bractwa, można powiedzieć, współcześnie wiąże się z niewieloma obowiązkami, ponieważ członkowie bractwa są zobowiązani do tego, żeby w ciągu tygodnia, czyli na przykład od niedzieli do niedzieli, odmówić 3 części różańca w intencji właśnie zakonu, jego działalności apostolskiej, a także innych członków bractwa, ale też oczywiście możemy włączyć w tą modlitwę nasze prywatne intencje, nasze prywatne sprawy. Zachęcam więc bardzo tych, dla których szczególnie dominikanie, ich praca, działalność są bliscy, do wstąpienia do Bractwa Różańcowego. Są takie możliwości przy niektórych klasztorach, czy chociażby tutaj w Krakowie, gdzie można w zasadzie z całej Polski się zgłosić do tego, żeby włączyć się w tą wspólnotę, modląc się za nas, ojców, braci pracujących, ale też właśnie włączyć się w te dobra duchowe, w których właśnie na mocy przywileju Stolicy Apostolskiej uczestniczą wszyscy członkowie bractwa. Dobra duchowe, czyli wszystkie modlitwy łaski, które uprasza pierwszy zakon, czyli siostry kontemplacyjne, drugi zakon, czyli ojcowie i bracia, trzeci zakon, czyli świeccy żyjący ideą dominikańską. Wszystkie te dobra, które są tą wspólnotą duchową, również są udziałem członków Bractwa Różańcowego. Zapraszam serdecznie. Szczęść Boże. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Zapraszam na kolejny odcinek serii.
Zostaw lajka lub komentarz.